Aloha, ja jestem Maciej z My Ukulele World, a w dzisiejszej lekcji ukulele pokażę Wam, jak zagrać kawałek Pożegnanie od The Analogs. Piosenka nie jest trudna, zaledwie cztery podstawowe akordy i jedno proste ogniskowe bicie. Na koniec pokażę jeszcze Wam, jak zagrać te szybkie punk rockowe solo. Jednak zacznijmy od tych akordów. Naszym pierwszym akordem potrzebnym do zagrania Pożegnanie jest to akord C-dur. Dociskamy tylko i wyłącznie strunę pierwszą na progu trzecim. Drugim akordem jest akord F-dur. Tutaj dociskamy strunę drugą na progu pierwszym i strunę czwartą na progu drugim. Trzeci akord to A-moll. Tak jak w przypadku C-duru, dociskamy tylko jedną strunę, ale czwartą i na progu drugim. I ostatni, czwarty akord, akord G-dur. Dociskamy strunę pierwszą na progu drugim, strunę drugą na progu trzecim i strunę trzecią na progu drugim. Gdy znamy już nasze akordy, przejdźmy może do bicia. Na każdym z akordów struny będziemy uderzać dwukrotnie od góry do dołu, dwukrotnie od dołu do góry, od góry do dołu i od dołu do góry. Znamy już nasze akordy, bicie, przejdźmy na zwrotkę. Tutaj kolejność akordów jest następująca. C-dur, F-dur, A-moll i G-dur. Jeszcze raz. C-dur, F-dur, A-moll i G-dur. Następnie F-dur, G-dur i C-dur. F-dur i G-dur. I na każdej zwrotce ten przebieg akordów powtarzamy dwukrotnie. Może spróbujmy z biciem. C-dur, F-dur, A-moll, G-dur, C-dur, F-dur, A-moll, G-dur, F-dur, G-dur, C-dur, F-dur, G-dur. Prawda, że nic trudnego? Przejdźmy na refren. Tutaj kolejność akordów jest następująca. Trzykrotnie będziemy grali A-moll, F-dur, C-dur i za czwartym razem A-moll, F-dur i G-dur. Spróbujmy z naszym biciem. A-moll, F-dur, C-dur, A-moll, F-dur, C-dur, A-moll, F-dur, C-dur, A-moll, F-dur i G-dur. Nic trudnego, prawda? Umiemy zwrotkę, refren. Pokażę może teraz, jak zagrać tą szybką punk rockową solówkę. Uderzamy i jednocześnie podciągamy strunę drugą na progu trzecim. Uderzamy jeszcze raz, opuszczając ją. Uderzamy strunę trzecią pustą. Jeszcze raz trzecia pusta. Trzecia na progu drugim. Czwartym. Jeszcze raz czwarty. Drugi. Struna czwarta, próg czwarty. Struna trzecia pusta. I na drugim progu. Ten motyw w tej solówce gramy dwukrotnie, lecz za drugim razem kończąc ją, kończymy uderzając strunę trzecią pustą. Zobaczcie. Może dla lepszego zobrazowania naszej wersji ukulele puszczę Wam fragment mojego coveru, który wykonałem na potrzeby naszej niedzielnej lekcji.
Jak gdy przyjdzie po mnie ta sucha kurwa śmierć, wypiję jeszcze łyk i powiem wszystkim cześć, bo wierzę, że tam gdzieś daleko hen w oddali jest raj, do którego Idą chuligani, a wszystkie przegrane bitwy pójdą w zapomnienie, przestaną boleć blizny, wyczyści się sumienie. Futbol, dziewczyny, alkohol i muzyka będą mą nagrodą za życie na ulicach. O, na wszystkich nas czeka raj dla chuliganów. O, na wszystkich straconych i zapomnianych. O, dlatego szkoda łez, gdy pożegnania czas. O, niedługo wszyscy razem spotkamy się i tak.
I to by było wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Jeżeli materiał Wam się spodobał i chcecie więcej tego typu lekcji ukulele, zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Wpadnijcie także na nasze społecznościówki, a w szczególności na prężnie rozwijającą się grupkę Ukulelemaniacy. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje. Ja na ten moment będę się z Wami żegnał. Trzymajcie się. Cześć!
Miotających przekleństwa przez bezzębne usta, którym serca płaczą, a oczy zioną pustką. Ale jest takie miejsce, gdzie wkrótce się spotkamy, bo na każdego czeka raj dla chuliganów. O, na wszystkich nas czeka raj dla chuliganów. O, na wszystkich straconych i zapomnianych. O, dlatego szkoda łez, gdy pożegnania czas. O, niedługo wszyscy razem spotkamy się i tak.